Siemanko, z tej strony Zda i witam was bardzo serdecznie w sezonie wiosennym Anime 2024. Są różne ciekawe perełki, a dla mnie największymi perełkami są tutaj filmy. Nie podaliśmy filmów ona, owo, ponieważ uważam, że nie było dość ciekawych propozycji albo było ich po prostu za mało. Przepraszam również za jakość dźwięku. Jestem w Holandii, także nie posiadam przy sobie niestety mikrofonu i tak dalej. I tutaj chcę od razu zapowiedzieć, że jeżeli uda nam się dobić 1000 subskrypcji, a będę jeszcze w Holandii, no to nagram specjalny odcinek, co Holendrzy myślą o anime. Przeprowadzę sondę uliczną. Przepraszam jeszcze raz bardzo za małą obecność, ale niestety różne sytuacje w moim życiu się działy, więc poprzez to mam taki zastój na YouTubie. Postaram się być teraz bardziej bieżący, a więc usiądźcie w wygodne miejsce i zapraszam do oglądania.
Przy najwyższym wskaźniku pojawiania się kaiju na świecie, Japonia nie jest obca atakom śmiercionośnych potworów. Kafka Hibino, sprzątacz zwłok kaiju, zawsze marzył o dołączeniu do japońskiej jednostki, która eliminuje kaiju. Kiedy jednak dostaje kolejną szansę na realizację swojego marzenia z dzieciństwa, przechodzi nieoczekiwaną transformację. Jak może walczyć z kaiju, skoro sam nim został? Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jest to odpowiednik Shingeki no Kyojin. Studio animacyjne Production IG. To studio często współpracuje z innymi studiami. Robili też własne serie, takie jak na przykład Kuroko no Basket, Haikyuu, Q, Ghost in the Shell i wiem, że jest zatwierdzony trzeci sezon Kimi no Todoke. Kraft Lawrence, podróżujący kupiec sprzedający różne towary, pewnego dnia przybywa do wioski, gdzie spotyka piękną dziewczynę z uszami i ogonem lisa. Zwie się Holo, lisia bogini, która przynosi obfite żniwa. Pragnie wrócić do ojczyzny, a Lawrence proponuje, że ją zabierze. Teraz niegdyś samotny kupiec i niegdyś samotna lisia bogini rozpoczynają podróż na północ.
Zamiast nowego sezonu dostaliśmy remake adaptacji light novel robiony przez inne studio animacyjne. Liczę, że to da nam sporą nostalgię do poprzedniej wersji. Nie przejmujcie się, Jun Fukuyama i Ami Koshimizu powracają, by zagrać jeszcze raz naszych głównych bohaterów. Seria Baki i Kengan Ashury otrzymuje specjalny crossover, w którym zobaczymy dwóch największych mistrzów sztuk walk walczących przeciwko sobie, by raz na zawsze przekonać się, który z nich jest godny bycia najlepszym. Kto zostanie zwycięzcą w ostatecznej walce pomiędzy najsilniejszym licealistą na świecie, a następcą stylu Niko.
Dość nietypowe, można tak powiedzieć, anime, które teraz zostanie zaprezentowane. Nie wiem, co o tym myśleć, ale będzie dobre, to wiem na pewno. Najwyżsi bogowie, którzy mieli zbyt dużo wolnego czasu, stworzyli najlepszą grę umysłową. Play of the Gods. Była bogini Lichi obudziła się z długiego snu i ogłosiła światu: przeprowadźcie osobę, która jest najlepsza w grach w tej erze. Fei został nominowany do reprezentowania ludzkości jako najlepszy debiutant ostatnich lat. Gra bogów, która wkrótce się rozpocznie, może być nieco zbyt trudna, ponieważ w całej historii ludzkości nie było jeszcze zwycięzcy, ponieważ bogowie są kapryśni, bardzo nierozsądni, a czasem zupełnie niezrozumiali. Jednak biorąc pod uwagę charakter gier, marnotrawstwem byłoby niedobrze się bawić i grać z całego serca. Rozpoczynają się ostateczne bitwy mózgów genialnego gracza, byłej bogini i przyjaciół.
7 kwietnia tego roku zadebiutuje również bardzo interesujące anime, jakim jest Yozakura-san Chi no Daisakusen. Jego fabuła skupia się wokół Taiyo Asano, chłopca, który w młodości, będąc dzieckiem, utracił oboje rodziców w wypadku samochodowym i z tego względu jest osobą bardzo zamkniętą w sobie. Do tego stopnia, że jego jedyną przyjaciółką z dzieciństwa jest Mutsumi Yozakura. Mutsumi nie jest zwyczajną dziewczynką. Należy do rodziny najsłynniejszych szpiegów na świecie. W ten sposób nasz protagonista Asano trafia w sam środek bardzo interesującej fabuły, bardzo interesującej rodziny i tylko od jego umiejętności i od jego predyspozycji, nie tylko fizycznych, ale i też umysłowych, zależy to, czy ochroni swoją ukochaną Mutsumi oraz czy uda mu się przekonać pozostałych członków jej rodziny do tego, iż jest osobą, która jak najbardziej do nich pasuje. W moim odczuciu to anime jest szansą na świetną komediową historię. Wyczuwam tutaj vibe w stylu Spy Family, więc myślę, że ludzie, którzy interesują się tematyką szpiegowską, Jamesem Bondem i filmami z jego uniwersum, jak najbardziej znajdą tutaj coś dla siebie. I przede wszystkim, tak jak powiedziałem przed chwilą, liczę na dużą dawkę humoru i gagów związanych z rodziną, w której przyszło się urodzić Mutsumi.
7 kwietnia tego roku również zadebiutuje anime The Fable, którego fabuła skupia się wokół genialnego zabójcy, najbardziej znanego w tym przemyśle, The Fable. Jest to człowiek, który słynie z tego, że jest niezwykle skutecznym mordercą, potrafi świetnie zabijać i wykonuje swoje misje wprost idealnie. Dla takiego kogoś nie ma przeciwnika nie do pokonania. To też zadanie, które przed nim zostaje postawione, jest zgoła odmienne. Otóż musi on się przez pewien czas powstrzymywać od zabijania. I pytanie brzmi, jak ktoś taki, będący genialnym zabójcą, który tyle lat morduje i ma już wypracowane pewne schematy, pewne sposoby zachowania, poradzi sobie z tak nietypowym zadaniem, kiedy będzie musiał powstrzymywać swoje naturalne odruchy, które wynikają z jego pracy. Myślę, że to będzie ciekawe anime, które będzie obfitowało w wiele humorystycznych sytuacji, ale też może nam przekazać dużo dramatycznych kwestii związanych z chociażby przeszłością naszego bohatera, czy też z sytuacjami, w którymi się znajdzie. Liczę to na bardzo, bardzo, bardzo dobre anime z charakteru takiego psychologicznego dramatu, ukazującego człowieka postawionego w trudnej sytuacji i którego przeszłość i profesja nie są typowe dla codziennego życia. W kwietniu tego roku zadebiutuje również anime Girls Band Cry, którego fabuła będzie skupiała się wokół czterech dziewczyn zakładających wspólnie zespół rockowy. Każda z nich ma trudną przeszłość, każda z nich ma ciężkie przejście za sobą. W związku z tym odnajdują w muzyce i w zespole, które założyły, sposób na ucieczkę od problemów, na znalezienie sobie siły, nadziei, radości. Liczę tutaj na bardzo ciekawe anime z gatunku Slice of Life. Liczę na ukazanie bardzo ciekawych przeszłości każdej z członkiń zespołu. Liczę, że także interesująco będą przedstawione relacje między nimi. No i spodziewam się, że możemy tutaj dostać bardzo, bardzo, bardzo dobre muzyczne anime, gdzie muzyka będzie stanowiła bardzo duży walor dodatni tego tytułu. Jedyne, co moim zdaniem może potencjalnie odrzucić widza, to animacja, która w wielu miejscach jest bardzo już komputerowa i myślę, że są osoby, co do których ten styl animacji nie będzie przypadał im do gustu.
Kiedy armia potworów najechała Ziemię 13 lat temu, boscy strażnicy smoków powstali, aby ich powstrzymać. W obliczu trwającej wojny ci wielcy bohaterowie są ostatnią nadzieją ludzkości. W rzeczywistości najeźdźcy zostali pokonani w ciągu roku i zmuszeni do ciągłego tworzenia potworów co tydzień, aby rangerzy mogli ich zmiażdżyć na oczach swoich uwielbionych fanów. Ale jeden z nich ma dość. Coś musi się zmienić. Zbuntuje się przeciwko potędze smoczych rangersów i zniszczy ich wszystkich od środka? Studio animacyjne Yostar Pictures byli odpowiedzialni za anime Arknights. Dodatkowo też dodam, że będzie jeszcze adaptacja innej popularnej gry mobilnej przez to samo studio robione, Blue Archive.
Uwaga, uwaga, tego nikt się nie spodziewał, ale totalnie każdy się tego spodziewał, bo było to zapowiadane bardzo dawno temu. Kontynuacja Demon Slayera. Przechodzimy do treningu, do sagi treningowej. Tyle.
Po pokonaniu natrętnego Lorda Demonów Claymana i utworzeniu nowej grupy Władców Ciemności Oktagram, Rimuru Tempest i jego towarzysze szykują się do kolejnej bitwy, by sprostać świętemu kościołowi, który uznał ich za zagrożenie, a także wyrównać porachunki z Hinatą Sakaguchi, która prawie zabiła Rimuru swoimi umiejętnościami. Jak tym razem potoczy się starcie między Slime'em i byłą uczennicą, a także jakie tajemnicze siły zainteresują się nadchodzącymi wydarzeniami, w których Rimuru jest w centrum uwagi? Ostateczna bitwa między dobrem a złem zbliża się szybkimi krokami. Midoriya Izuku i jego przyjaciele ze szkoły bohaterów przygotowują się do największej bitwy, która przesądzi o losach całego świata, by położyć ostatecznie kres nieśmiertelnemu symbolu zła All for One oraz jego następcy Shigarakim Tomura. Czy Midoriya będzie w stanie ocalić Shigarakiego z tej ścieżki, którą podąża? Czy może będzie za późno, by wyciągnąć go z ciemności, w której długo jest związany?
Pojawia się również kontynuacja Yuru Camp, trzeci sezon. Mam nadzieję, że zaskoczy nas pozytywnie.
Po długim czasie się Rudeus odnalazł przyjaciółkę z dzieciństwa i zarazem przyszłą żonę Sylphiettę. Co stanie się dalej w jego życiu? Jakie nowe zaklęcia opanuje w szkole magii? Oraz czy jego towarzysze, z którymi podróżował, też powrócą i skrzyżują ścieżki po raz kolejny? Przekonamy się jak wyjdzie anime. Kazuma, Aqua, Megumin i Darkness powracają, by kontynuować obalenie Króla Demonów. Jednakże bez Kazumy. Rozczarowany przygodami, Kazuma chce zostać mnichem. Lecz Aqua, Megumin i Darkness próbują go powstrzymać. Jednak spór o ich bohaterską karierę zostaje zawieszony, gdy księżniczka prosi o wysłuchanie ich opowieści. Czy smak sławy na Zamku Królewskim połączy ich, czy też rozdzieli na zawsze? Zobaczymy.
Jedno, no. Tym razem to nie, studio animacyjne nie jest to ani Deen, ani JC Staff. Studio animacyjne Drive. Już robili spin-off of Megumin, więc mam nadzieję, że się spodoba wam.
Również w tym sezonie wiosennym pojawi się trzeci sezon Shinigami Bochan to Kuromate. Anime wybiło się dość dobrze i radzi sobie również bardzo dobrze. Zobaczymy, czym zaskoczy nas trzeci sezon.
Po wydarzeniach w luksusowym rejsie i odkryciu prawdziwego oblicza Undertakera, młody Lord Phantom Thief udaje się do prestiżowej uczelni Weston, gdzie tradycje i zasady są absolutne, aby sprostać oczekiwaniom elitarnych studentów, zwanych Prefektem 4. Jakie tajemnice ukrywa prestiżowa uczelnia, a wraz z nią elita, która utrzymuje porządek w tym miejscu z gracją i elegancją. Tym razem nie I-One Pictures ekranizuje, lecz Cloverworks, którzy byli odpowiedzialni za takie anime jak Sonobisuke Doll wa Koi wo Suru, Bocchi the Rock oraz będą w tym roku ekranizować jeszcze Nige Jouzu no Wakagimi.
W kwietniu tego roku zadebiutuje również pierwsza część dwuczęściowego filmu pod tytułem Dead Dead Demons DDDD Destruction. Jest to film oparty na mandze autorstwa Inio Asano, znanego z takich tytułów jak chociażby Dobranoc Punpunie, którego fabuła będzie skupiała się na grupie uczniów żyjących w bardzo nietypowych czasach. Mianowicie 3 lata przed rozpoczęciem akcji Tokio zostało zaatakowane przez kosmitów, którzy nie atakują Ziemi, a jedynie ich statek zawisł nad stolicą Japonii. Mimo że statek ten nie wykonuje niczego przeciwko miastu, staje się obiektem ataku ze strony japońskiej armii oraz armii amerykańskiej. Ale nie wojna jest tutaj istotna i ważna. Jest tylko tłem dla tak naprawdę historii dorastania, rozwijania relacji międzyludzkich, oraz przede wszystkim będziemy poznawali ludzką naturę, naturę człowieka jako istoty, która nie potrafi koegzystować pokojowo z innymi istotami, których nie rozumie, tylko dąży do ich zniszczenia ze strachu przed nieznanym. Myślę, że to będzie ciekawy tytuł, który poszerzy nasze horyzonty, a biorąc pod uwagę, że autorem mangi jest Inio Asano, liczę na bardzo dobry tytuł, jeżeli chodzi o kwestie psychologiczne.
Historia przedstawia 10 lat życia dziewczyny, która chce zostać idolką. Yuza Azuma, licealistka.
Aby osiągnąć swoje marzenie, wyznacza sobie 4 zasady. Nie będzie aktywna w mediach społecznościowych, nie będzie miała chłopaka, nie będzie się wyróżniać w szkole i będzie przyjaźnić się z pięknymi dziewczynami z północy, południa, wschodu i zachodu. Wydaje mi się, że warto czekać na ten film.
Po wielu latach w końcu doczekaliśmy się kolejnego filmu Code Geass. Film ma się skupić na nowej postaci o imieniu Rose i wydarzeniach, które zmienią jego życie na zawsze. Ciekawe, jaką moc królów pozyska on. Niedługo się przekonamy. Studio animacyjne Sunrise ekranizowali pierwsze sezony Gintamy, serię Inuyashy. Dodatkowo dodam, że wyszła obecnie seria na podstawie już nieżyjącego Akiry Toriyamy Sandland. Pierwsza połowa opowiada to, co było w filmie, lecz druga połowa będzie zupełnie nową przygodą poza granice anime i mangi, którą pozostawił po sobie autor. Cofamy się w czasie, by poznać przeszłość jednego z zawodników, a nazywa się on Seishiro Nagi. Jesteście gotów, by poznać nieco więcej o jego życiu, perspektywie, zanim jeszcze spotkał Reo Mikage i nie wszedł do tajemniczego centrum szkolenia zawodników Blue Lock?
Moi drodzy, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję jeszcze raz Deadpoolowi i Damianowi za udzielenie swojego głosu. Widzimy się w kolejnym materiale. Postaram się być bardziej <laughs> teraz na bieżąco. Zapraszam również na moje streamy. Twitch jest w opisie filmu. Zapraszam tam na różne oglądańska anime. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego dobrego. Dajcie znać w komentarzu, na jakie anime wyczekujecie. Pa, pa!